Dzisiaj zaczniemy nietypowo. Jak wiecie, wy oglądacie mnie, ale czasami ja oglądam was. I widzicie te tutaj numerki? Cały czas rosną. I to nie jest tak, że rosną same z siebie. Jest jakiś powód. Okej, dla mnie nie jesteście cyferkami, tylko każdy z was jest poszczególnym człowiekiem. Czasami mam momenty załamki i kompletnie nie chce mi się nagrywać, montować tego wszystkiego, a jak widzę taki miły komentarz, który mnie motywuje i nawet dwie osoby, który prosi nawet o pozdrowienie, czego nie robię, to pozdrawiam Mateusza Antczaka, Łukasza Kozakiewicza. No i naprawdę wam dziękuję. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, zostawcie łapkę i napiszcie dokładnie taki komentarz. I to naprawdę zupełnie mi wystarczy, żeby mnie uszczęśliwić. Dziękuję, zapraszam na odcinek. Okej, witajcie w kolejnym odcinku z BTD Battles. No i dzisiaj standardowo lecimy sobie jakieś walki. Okej, ta mapa jest okej. Tutaj szczerze minigun się sprawdzi. Nie. Good luck. Sniper, nie. Wychodzę, za bramę już. Próbujmy tutaj coś ugrać. Tu szczerze zagrajmy defensywniej. Ograjmy to, bądźmy tak skillowo. Okej. I ta taktyka jest po prostu niewiarygodna. Przeciwnik nie będzie nawet wiedział, co się dzieje w tym dokładnie momencie. Możemy sobie kolejną farmę walnąć. Okej, cudownie. Dwie faremki. Pyk, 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 pyk. U, trzy. Trzy te. Czemu ja to wysłałem? On mi teraz wyśle, ja muszę teraz większą obronę zbudować, ale to był nieprzemyślany ruch z mojej strony. On stawia farmę, ale ich nie ulepsza. Co jest ciekawym pomysłem, o którym jeszcze nie słyszałem. Może to jest kolejna meta, która jest jeszcze lepsza od aktualnej. Dobrze, mamy trzy faremki. Te czarne, nawet mimo że wysłałem trzy, naprawdę ciekawie zadziałały. Okej, tutaj widzicie, te czarne nawet się ładnie tam przechodzą daleko. Okej, nawet ładnie, ładnie. Wywieram presję. Dostaw coś, sprzedaj farmę. O, klaster bombki. Uuu. Uuu, na ostro idzie chłopak. Dobrze. Boostuje. Jezu, się zestresował chłopaczyna biedak. Czy on nie chce zraszować? Tak sprzedał wszystkie rzeczy? To przykro mi, ja cię zasmucę. Regro Yellow mnie nie powinien zabić. Sprzedał pieniądze, żeby mi wysłać rusha, sam nie daje rady. No, to jest dramat, to jest skandal.
Sam tu nie daje rady. Człowieku, co się z tobą dzieje? Ta, no bywa. Metalowe śle wszystkim szasta. Jaki w ogóle Tiger Bonzo. Jeszcze mi Poloneza zhakuje. To dopiero będzie. Dobra, gościu, kończymy to, bo widzę, on się tutaj już poddał psychicznie. Boostuje, nieważne co się dzieje. Dobra, gościu, to już możesz się poddać. Nie, to już przykro mi. Your opponent ale cudowny człowiek. Idealnie w momencie, kiedy miał zginąć, wyjdzie i teraz będę musiał czekać 30 sekund, zanim on przegra. Superowo, mega. Dziękuję za marnowanie mojego czasu. Dobrze, teraz spróbujmy. Nie chcę za stówę, bo to jest Play with Fire, więc przegram. Więc spróbujmy tutaj sobie zagrać za 500. Nie przesadzajmy, i tak to stracimy, więc nieważne, więc nie wiem szczerze, po co gram, jak i tak stracę, ale wiecie, odcinek to odcinek. Dobrze. Lecimy, czekamy i zaraz z przeciwnikiem się tu spotkamy. Swamp. Okej. Okej. Nie będę pomijał, bo będę miał pecha. Spróbujmy tak. Tak, teraz. To jest kolejna. Świetna nowa taktyka. Bomb Tower tutaj. No, człowieku. Okej. Szanuję. Dobrze, tutaj jest stara taktyka moja spamienia farmą. On tu idzie na pewno farmami też. Tak, tylko chyba w złej kolejności. Idzie, czyli starą metą. I teraz dopiero farmę zaraz postawi. I farma za jakieś 6 sekund będzie u niego. Albo i nie. Kolego, farma. Mówię, nie przejmujemy się takimi rzeczami. To są pojedyncze. Okej, jak już różowy wysyła, to trzeba zareagować. Na różowy się nie dam już nabrać. A ty co? Jak myślisz, że ja dwoma Dart Monkeyami sobie nie daję z różowymi, to sobie poradzisz z jednym. Kolce, kolce, tak? Ja mam dużo różowych balonów. No. Nawet ekonomia nam się dzięki temu zwiększyła, ale korzyści same widzicie. Postawię tutaj sobie na close wieżyczkę pewną. Czemu nie? Spróbujmy i tak.
Spróbujmy, mówię, trzeba sięgać nowych horyzontów. On ma jedną farmę wciąż, więc ja szczerze pozbieram do tej 13 na ten tradycyjny, najbardziej śmiertelny rush. Tu mu przejdą, tu będzie się dobrze bronił, będzie dobrze bronił, aż w końcu dojdą tu, zregenerują się i na dole tutaj wszystko zrobią. A po co on mi wysyła metalowe? Ja się zastanawiam, czy on nie widzi tego bomb towera, który tutaj stoi. Czy on nie widzi tego bomb towera, który tutaj stoi? Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. Tutaj niby mi tam czarne przychodzą, ale ja naprawdę mało się tym interesuję, że mi tutaj przychodzą czarne. Ja tu się interesuję tylko użyciem dobrego Regro Rainbow Rushu, którego po prostu się nie da przeżyć, bo raczej da się przeżyć moją taktyką, jak się nią dobrze zagra. Dobra, Weekly Competition. O, 19 tysięczne miejsce. Myślałem, że jest lepiej, ale jest wspaniale. Jesteśmy 472 w Polsce. Bardzo, bardzo dobrze. No szczerze, krótszy ten odcinek wyszedł, niż myślałem. To jeszcze jedna króciutka walka. Czemu nie? Czemu nie? Lecimy. Oj, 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 oj. Late game? Nie. O nie. Nie, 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 nie woda, nie woda. O! Mua! Najlepsza mapa do raszowania. Ja go teraz stroluję, late game mówię. A naprawdę nie pójdę late game'em, ale będę okropnym człowiekiem. Ale po prostu czuję to, po prostu teraz kwas wypływa ze mnie. Chyba nie zauważy, że ja od razu raszuję farmę. I że będę go jak najwcześniej raszował, nie ma szans, że to zauważy. Nie ma szans, nie ma szans. On na pewno czuje, że jak napisałem late game, to na pewno idę late game'em. On to pewnie czuje, że jestem przyjaźnie nastawiony. Jak on chce late game'a, to ja tutaj się przystosuję do late game'a. Później zraszuję go tak mocno, że umrze. Wydaje mi się, że teraz jest ostro do tyłu z kasą, gdyż ponieważ najpierw postawił Dartman K, a później farmę, więc powinien być to kilka dolarów do przodu. Zwłaszcza jak teraz jeszcze postawię kolejną farmę, zaraz ją ulepszę. No, to teraz powinienem być, jestem na ostro z kasą. I on pewnie jeszcze postawi tutaj plantację zamiast kolejnej farmy. A jednak dobry ruch zrobił, naprawdę dobry ruch. Dobrze, i kolejna farma. Więcej mi się tu już chyba nie zmieści. Jest tu jeszcze chyba jeden spot gdzieś tutaj na farmę.
Ale na razie nie chce mi się. Się jeszcze zastanawiam, czy tutaj nie ma tutaj spotu. Jest, oczywiście. Ostatnio jakiegoś dobrego gracza widziałem ten właśnie sekretny spot w tym miejscu. Dobrze, ja się boję, że on też mnie będzie chciał raszować. Tutaj na razie to sprzedajmy i tutaj sobie przestawmy, żeby mieć większe pole rażenia. Maga mamy, to chyba nie będziemy musieli zwracać uwagę na metalowe. No i tutaj zaraz 13 wyślemy mu raszyk. Mam nadzieję, że nie będzie zaskoczony, że nie chce late game'u. Mam nadzieję, że nie będzie mu przykro. Choć boję się, że jak ja sprzedam farmy, to on sprzeda farmy, więc zastanawiam się, czy teraz nie zrobić rushu na przykład przeciw metalowym, jako metalowych ogólnie. Choć nie wiem, ja cały czas trzymam, że niby chcę iść late game'a. Jest to okropne zagranie, ale postaram się ugrać to. Utrzymać, że tak powiem, go w pewności, że jestem jego dobrym kolegą, choć boję się, że ten rush nie wypali. Jeżeli to go nie zabije, to... I idealnie, ale to było najgorsze zagranie, jakie zrobiłem chyba w mojej karierze. Aż mnie serducho boli. Ale, przepraszam ci, gościu. Late game, oczywiście, że late game i później Dart Monkeyem w plecy. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku, no i widzimy się w kolejnych.